Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zbieraniem zbelowanych tutaj kostek i wywiezieniem ich do skupu, aby je sprzedać. W dzisiejszym odcinku mam zamiar zakończyć kontrakt, który sobie podjęliśmy w dwa odcinki temu. Podjąłem sobie kontrakt na pracowanie bel na wartość prawie 28,5 tysiąca euro. Za skoszenie trawy i sprasowanie tych bel. Więc to już zostało wszystko wykonane w poprzednich odcinkach. W dzisiejszym odcinku zostało nam tylko zabranie, odpalenie naszej maszyny i zawiezienie tych bel na po prostu w miejsce, w które nam nakazano. Więc zabieram się za robotę, rozkładam naczepę X-em, a B, po prostu B. Dobra, i jedziemy i zbieramy kostki, ale wiecie co? Zacznę sobie od tamtej strony. Tam od strony... No tu może tak pod kątem będę jechał, poczekajcie, odpalimy maszyny. Ciekawe, ile tych kostek wchodzi, 15 czy 12, czy nie wiem ile. Czy 14? Chyba 12. O kurde, chwilę to potrwa. Bo ta maszyna musi wykonać cały ruch. Druga kosteczka. Trzecia. Aha. Trzecia kostka. Dobra, czyli będzie tych razy 5 chyba będzie... Ej, wiecie, że nie wiem, zobaczymy. Chyba 12 wyjdzie tych kostek. Chyba tak. Dobra. Więc mam nadzieję, że w ogóle poprzednie dwa odcinki z tej takiej miniserii, w której zajmowaliśmy się wykonaniem tego kontraktu, wam się podobały. No niestety poprzedni odcinek to była jedna wielka klapa, ponieważ nagranie się zepsuło i nie było czego pokazywać. Więc nagrałem tylko odcinek, w którym was o tym poinformowałem i pokazałem wam maszyny, którymi to wykonywałem. Więc mam nadzieję, że jeszcze raz, że nie macie mi tego za złe, no po prostu ja nie miałem na to wpływu. Coś się zepsuło od strony technicznej. No i widzieliście, że wzięło się i skaptaniło i tyle było, tyle mi zostało z nagrania. Tylko miniaturka mi została tak właściwie z nagrania, którą widzieliście na poprzednim filmie, co nie? Więc ja chyba teraz zajmę się... <laughs> Zbierzemy sobie jedną przyczepę i zaczniemy robić timelapsy, to nie? Bo tego trochę wywożenia jest. Więc trzeba będzie kilka kursów zrobić, nie wiem, z 2, 3. O, co ja powiedziałem w ogóle, 2, 3? 4, pewnie 5 maksymalnie. Chociaż może 3, może max 4 wyjdą kursy i wychodzi 14 belek, czyli jednak nie było to 12, tak jak myślałem, tylko 14. Ja zabiorę ostatnią belkę i zrobię sobie jeszcze tutaj miniaturkę z tą przyczepą i z tym ciągnikiem. Pyk.
O! Ostatnia? Tak, mamy 100%. Stanę sobie między belami. Tak, żeby to ładnie wyszło. Może coś takiego. Dobra, więc za sekundkę ja zrobię minimalne cięcie i zaraz się słyszymy. Dobra, jestem z powrotem i teraz tak, miniaturka jest zrobiona i ja teraz jadę do skupu, w którym sprzedam te wszystkie belki. I sprawa wygląda tak, że tego jest trochę, tak jak przed chwilą mówiłem, więc zrobimy sobie timelapsa. Po prostu jak ja będę jeździł, albo po prostu zrobię cięcie. Chociaż nie, cięcia nie będę robił, bo ten odcinek wyjdzie za krótki. Bo gdyby było tylko przywitanie, moje jeżdżenie i pożegnanie, to ten odcinek wyjdzie bardzo krótki, więc nie chcę, żeby taki był. Chcę, żebyście też coś mieli do oglądania. Więc tak bez sensu taki na odwal się wyjdzie ten odcinek. Więc zróbmy to w ten sposób, że ja teraz sobie pojadę, zawiozę tą przyczepę pełną bel. Sprzedamy, zobaczymy, ile jest za jedną przyczepę, w sensie jak tam z tym kontraktem. No i dalej zrobimy sobie timelapsiki z jakąś fajną muzyczką w tle, tak jak w poprzednich odcinkach to widzieliście. Mam nadzieję, że w ogóle ta forma wam się podoba i że no lubicie oglądać tego typu odcinki, takie jak były ostatnio. Właśnie z timelapsem, muzyczka w tle. Trochę komentarza, trochę cięć, trochę timelapsów, takie te odcinki są, ten format. No i co, chłopie, robisz? Chłopie! Format zróżnicowany tych odcinków. Nie wszystko takie na jedno kopyto, że cały czas tylko gadanie, gadanie i jeżdżenie, tylko różne formy właśnie nagrania w jednym odcinku. Mam nadzieję, że takie coś wam się podoba i że no, lubicie to oglądać. Więc dojeżdżamy już powoli na miejsce. Wiecie co, ja nieraz tak gram w tego farminga, teraz z wami gadam i nie wiem, co mam powiedzieć i tak się jąkam, jąkam, na pewno też to zauważacie. Tylko że no nie wiem nieraz, na czym się skupić, co wam przekazać, jakie informacje. Jak już przekazałem wam wszystko i wszystko wam powiedziałem. A nie chcę też, żeby na odcinku była taka cisza. No nie, hopie! No widzicie w ogóle, co się dzieje na tych ulicach. Te NPC w ogóle nie zwracają uwagi na mnie. Koguty w ogóle włączę. Aha, to nie było tutaj, tak? Tylko, dobra, to pojedziemy ulicą. Pojedziemy polnymi uliczkami, bo tu chyba jest przejazd. O ja pierdzielę, gdzie ja jeżdżę? W ogóle chyba jest dla ludzi. O kurde, hopie, uważaj! Zobaczcie z pierwszej osoby, jak to zajebiście wygląda. Jak ta kabina pracuje. I co najlepsze, jakie są... Ja mam w miarę cicho grę, żebyście słyszeli mnie dobrze. Ale są też takie dźwięki, jakbyśmy jechali po takich kamieniach, szutrze, żwirze. Takie zgrzyty pod kołami. Fajnie to brzmi. Nie wiem, czy to kiedyś było. Takie udźwiękowienie. Johnson's Farmers Market. Jesteśmy na miejscu. Teraz ciekawe, ile zaliczy się kontraktu. Czy to jest tutaj?
Najprawdopodobniej tak. Więc wyładujmy sobie to. Y, wyładuj belę. Maszyna nam się rozłoży. Ok, teraz mogę kliknąć wyładuj belę tutaj. Ok, bele znikają. O, i zobaczcie, kontrakt pracy. Super, więc ja to złożę. Literką Y. Tak, super. O, i zobaczcie. Kontrakt został już wykonany w 51%. Czyli jeszcze mniej więcej półtora transportu i kontrakt zostanie zaliczony, a bele na polu jeszcze zostaną dla mnie do mojej dyspozycji. Więc jest to bardzo fajna sprawa, że jeszcze na tym zarobimy ogromne siano. Było warto poświęcić ten czas w poprzednich odcinkach, żeby to tak wyglądało. Więc ja wracam teraz, już robię cięcie i widzimy się na polu, albo raczej słyszymy się na polu, jak będę zbierał kolejne bele. Powiem wam, że jadę sobie tak na to pole z powrotem i tak patrzę na te lusterka w tym wnętrzu tej kabiny, tej szoferki, tego ciągnika. Powiedzcie mi jedną rzecz. Czy ktoś, kto to projektował, te lusterka zasrane, to czy ktokolwiek spróbował na tym zagrać i z tego korzystać, tam w Giantsie? Przecież w tym nic nie widać. Nie ma chyba korekcji ustawienia tych lusterek. Ja w ustawieniach włączyłem lusterka po prostu, żeby one były, a ja widzę takie gówno. To równie dobrze mógłbym je wyłączyć i też nie widzę nic, tylko szare pole. Zobaczcie, no nie widać nic w tych lusterkach. One są ustawione beznadziejnie. Czy naprawdę nikt tego nie... Nie wiem. Kurde, dlaczego to tak jest? Dobra, i jesteśmy już na polu z powrotem. Zbieramy, kontynuujemy zbierać te belki. Ciekawe, ile nam zostanie ich. Jaka ilość. Ja zbieram od tej strony pola, dlatego że z tej strony pola jest dalej. A im dalej, im bardziej w tamtą stronę pola będziemy szli, tym bliżej będzie nam do punktu docelowego, więc dlatego zbieram z tej strony. Ja wiem, że na to samo by wyszło, czy bym zbierał z tej, czy z tej, bo i tak finalnie musiałbym i tak zebrać z obu stron pola. No ale chyba lepiej tak, no. Czemu ta kostka się nie zebrała? Przecież tak długo była maltretowana przez tą... O. Dobra, teraz trzeba poczekać niestety. O, super, dobra, trzeba chwilę odczekać, taki jest minimalny cooldown. I jest idealnie. O, teraz powinna być zebrana. No zobaczcie, no. O. <laughs> Po chwili zaskoczyła.
Dobra. Mamy już połowę na naczepy. Znowu naczepy. Przyczepy. Co ja mam z tymi naczepami? Za dużo się w Euro Trucka nagrałem. I teraz sama naczepa. Ciągle mi wchodzi do głowy ta nazwa. To jest przecież przyczepa, zupełnie co innego. Jak sama nazwa mówi, przyczepę się przyczepia, a naczepę się naczepia. Na ciągnik siodłowy, więc nie wiem dlaczego. Ciągle mówię na to naczepa. Oj, ciężko będzie tutaj zawinąć. Bo to jest mało skrętne. Okej, coś w tym stylu. Jeszcze trzy beleczki, czyli raz i te trzy jeszcze weźmiemy i mamy kolejny komplet. Uciekajcie ptaki, nie chcę was przejechać, a wy tylko wydziubujecie ziarno, nasiona. Zbieraj. Dawaj, no. O, dobra, spoko. Teraz będzie ostatnia belka, to weźmiemy sobie tą, co tutaj tak krzywo stoi, albo raczej leży, a nie stoi. O, super. I możemy wracać, możemy jechać. Ponownie zawieźć to na Johnson's Farmers Market. Taki uciekać, uuu. Przejechane zostały przeze mnie. Brutalnie nie chciały się odsunąć. Zostały brutalnie rozjechane. Co z tego, że przenikają. <laughs> Dojeżdżamy już powoli na miejsce skupu i zobaczymy, ile teraz po dostarczeniu tych kostek, tych bel. Właśnie, na to się mówi kostki czy bele? Chyba kostki. A ja teraz mówię, bo to była... <gasps> To chyba była kostkarka, a nie belownica. Bele są... Ej, hopie, hopie! O, hopie! Belownica to robi okrągłe baloty, a to są, kurde, chyba kostki. Chyba źle mówiłem. Jeżeli tak, to możecie mnie poprawić w komentarzach. Tak czy inaczej jesteśmy już na miejscu i zobaczymy, ile teraz procent kontraktu będzie wykonane. Y opuszczamy i drugi raz będzie... Też Y? Wyładowanie ponowne? W ogóle zobaczcie, jakie to są ogromne sprzęty. Jak to musi być w prawdziwości, jakie te sprzęty muszą być ciężkie i kosztowne w ogóle, żeby to zakupić. 82%, tak, czyli jeszcze jedna naczepa.
Znowu naczepa powiedziałem. Trzymajcie mnie. Przyczepa. Jeszcze jedna przyczepa, nie w całości. I będzie skończony kontrakt. I jeszcze sobie te kostki zwieziemy, oddamy. I zobaczycie, ile będziemy mieli siopy. Bardzo fajnie, może nawet uda się spłacić kredyt, który mamy zaciągnięty w banku tutaj w grze. Bo tam jest 500 000. Chciałbym to jak najszybciej spłacić, co nie? No chłopie, no. Co ty robisz tą Oktawią? O, ale gościu. I jak jechałem teraz sobie z powrotem na pole, to też mi gościu tak wyjechał okropnie. Te NPC-ty w ogóle nie zostały chyba zaprogramowane w ten sposób, żeby uważać na gracza. Teraz w lewo trzeba skręcić. Dawasz kierunkowskaz. No i co? Patrzcie, jak ścina zakręt. Co prawda on miał pierwszeństwo, bo on skręcał z drogi głównej. No ale ściął zakręt tak, że prawie dostałem strzała. Strzała w oponę. No więc wracam na pole i robimy kolejny kurs. Mówiłem, że będą 3-4 kursy. Wątpię. Może mogą być jeszcze 3, bo teraz będzie trzeci kurs. Zobaczymy. Dobra, jesteśmy już przy polu, ale tutaj przykuło moją uwagę coś takiego. Awaryjne sobie nawet dam, zobaczcie. Co tutaj jest? No właśnie. Beczkowozik, poproszę. Jeszcze 7 beczkowozów. Fajnie, że udaje się te znajdźki znajdować takim zwykłym jeżdżeniem. Podoba mi się to. No. Jesteśmy już na polu. Wyłączam już te awaryjne. Włączam maszynę i lecimy. Oj, oj, jeszcze chyba będą... Myślicie, że będą 2 kursy czy więcej? Myślę, że mogą wyjść jeszcze... Ciężko stwierdzić, musiałbym te kostki policzyć, ale tak na oko myślę, wydaje, że w 2 kursach się zmieścimy. Chciałbym przynajmniej, ale może być ciężko. O, jeszcze jak tak będę robił takie zawijasy, które nie przynoszą mi zamierzonego efektu, to tym bardziej. Nie dość, że zajmie mi to więcej czasu, to jeszcze bez potrzeby się tutaj najeżdżę. Ta kolejna beleczka. No. Dawaj. Dobra. Nie, powinno starczyć. To będzie ostatni, przedostatni ten. Tak, przedostatni kurs to będzie. Po kolejnym kursie albo... No nie, ostatni nie. Po tym kursie zbieraj tą beleczkę, hopie. Please. O. Tak, tak. To teraz zbieramy i ostatni kurs będzie w pełni dla nas. Plus nawet mi się wydaje, że resztka z tego, co mamy teraz załadowane, to może pójść na nasze konto. Tych belek.
Ciekawe, ile w ogóle zarobimy na tym. Na kontrakcie będzie 30 tysięcy, plus jeszcze zarobek na tych kostkach, które nam zostaną. Dobra, zbieram ostatnią kosteczkę. I raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7 kostek nam zostało. To na nasze konto pójdzie, czyli połowa przyczepy. Składam już tą maszynę. I jeszcze ostatni, czwarty kurs będzie po połowę przyczepy. Więc fajnie. Czyli jednak się sprawdziło, że będą około 3-4 kursy. Bo wyszły niecałe 4, bo ten ostatni kurs nie będzie pełny. Ale się sprawdziło to, co mówiłem, więc fajnie. Ja sobie dostarczę teraz to i widzimy się na miejscu. Ponownie dojeżdżamy i zbliżamy się do miejsca sprzedaży. I teraz coś wam powiem. Wracając, jak będziemy teraz wracać na pole ostatni raz, to kupimy, nie kupimy, tylko pokażę wam coś. Coś ciekawego tam przy drodze. W trakcie jazdy, jak jedzie się, jak się jedzie stąd w kierunku tego pola, tam po prawej stronie są takie ciekawe znaki. Muszę wam je pokazać. Tam jest coś ciekawego na nich. Fajnie, że to jest tak nawiązane. Teraz się dowiecie, o czym mówię, ale teraz weźmiemy, wyładujemy Y i wyładujemy ostatnią porcję belek. I czy jakaś część teraz będzie szła już do nas? Tak, zobaczcie, już zarabiamy na tym. 7200 już zarobiliśmy na belach. Jest tutaj czat? Nie ma czatu niestety na tym, na singlu. Ale za to jest przycisk Enter do wyłączania silnika, co właśnie uczyniłem. To bym chciał schować. Schowaj się, o, super. Odpalamy silnik i jedziemy. Nie ma niestety czatu na singlu. Ale to nie szkodzi, ja sobie zapamiętam, że zarobiliśmy 7200 i teraz jeszcze dostarczymy kolejną porcję 7 bel i to będzie koniec. Tylko teraz czekajcie. Ukończony, ale to odbierzemy dopiero jak dostarczę, bo mi tak to zabiorą te sprzęty, co nie? I nie będę miał jak tego przewieźć, więc gdzie są te? Halo? Zawiesiłem się. Co ja chciałem sprawdzić? Ceny, tutaj, tak? Tak. I tu mamy siano. To do handlarza zwierzętami może pojedziemy. Gdzie jest ten pan? O, jasne.
Oznacz. A, to nie ma sensu jechać, bo to handlarz jest tutaj po lewo. Jak tam zjedziemy na dół, to on jest tutaj. O, widzicie nawet. To nie ma sensu jechać do handlarza, bo to i tak będę stratny, a to jest rzut beretem, więc ja to odznaczam. I wracamy. Wracamy na pole. Dojeżdżamy już do tego miejsca, które chciałem wam pokazać, o którym wam mówiłem przed chwilą, jak wyładowywałem belę. Tutaj po prawo teraz mamy taki fajny znak niebieski, zobaczcie, włączę awaryjne. Patrzcie to. Tu jest taki fajny znak. Na prosto jest do Ravenport. Z tego co pamiętam, to Ravenport, bo my teraz jesteśmy na mapie Elm Creek, a Ravenport to była mapa, która była w poprzednim farmingu. W poprzednim farmingu mieliśmy Felsbrunn i była jeszcze jedna mapa, wiecie, że nie pamiętam, ale to było też jakaś amerykańska mapa, tak? I albo to było w 19, albo w 17. Takie ciekawe, że to jest takie nawiązanie do innych map, do innych krain tutaj, które znamy z farminga. Tak samo jak na mapie, jak ta mapa się nazywa, ta alpejska, co nie? Z dodatku Alpine Farming do 19. Ją mamy w tej grze na start. I tam, nie mówię o tej francuskiej Old Bayron, tylko mówię o tej mapie Erlengrad. O właśnie, ta mapa się w ten sposób nazywa. I tam na przykład mamy, jak sprzedajemy ziarno i sprzedajemy różne rzeczy na pociąg, to ten pociąg jedzie do Felsbrunnu. Do Felsbrunn, chyba się tego nie odmienia. No nieważne, jest tam komunikat, że pociąg pojedzie do Felsbrunn, sprzeda i do nas wróci, więc fajne są takie nawiązania, tak jakby to wszystko się działo obok, co nie? Że nie są to osobne światy, tylko tam gdzieś obok mamy Ravenport, tam gdzieś obok mamy Felsbrunn. Wiadomo, że teraz gramy na mapie amerykańskiej, więc nie będzie obok miasta, które występuje w Niemczech, ale grając tam w mapach europejskich, właśnie tam w Niemczech, w Austrii, w Szwajcarii, to fajnie, że jest to w ten sposób połączone. Co ciekawe, jeszcze w 19 na ModHubie była taka fajna modyfikacja, taka mapa Mini Brunn się nazywała. I na tej mapie właśnie były znaki, które kierowały na Felsbrunn. I nawet te miejsca, które łączyły się tak jakby z wylotem z tej mapy, wiecie, takie zakończenia, tak jak tutaj mamy autostradę z prawej strony, która się kończy gdzieś tam, To takie miejsca były tak zrobione, że jakbyśmy dokleili tą mapę z drugiej strony Felsbrunnu zwykłego, to by wyglądałoby to tak, jakby to była jedna mapa. Też było to fajnie rozwiązane i to była mapa społeczności. Ktoś tą mapę zrobił i udostępnił. Nie była to mapa od Giantsów, więc jest to fajne, że ktoś to tak zaimplementował. To są takie minimalne smaczki, które po prostu fajne są. Miło na to popatrzeć. Wkładam sobie już tą maszynę. Już to było chyba ostatnie złożenie. Już więcej tutaj nie wracamy na to pole. Kontrakt zaraz oddajemy i kończymy realizację 3-odcinkowego kontraktu na tak ogromnym polu. Jak był pierwszy odcinek z tej mini takiej serii, gdzie zajmowaliśmy się tym polem i tym kontraktem, to myślałem, że podjąłem się tak no ciężkiego i ogromnego wyzwania, że nie zrobimy tego. Ale jednak wszystko da się zrobić, wystarczy tylko chcieć i zobaczcie, zrobiliśmy całe zlecenie, minęły 3 odcineczki i mamy zrealizowany cały tutaj zestaw prac zielonkarskich, czyli skosiliśmy to pole, potem je przetrząsaczem potraktowaliśmy, nie wiem jak to się mówi, przetrząsnęliśmy trawę, tak, żeby uzyskać siano, potem to zgrabiliśmy, zrobiliśmy pokosy i te pokosy zostały przez nas skostkowane, czy też zbelowane kostkarką, którą mamy na sklepie jeszcze nie oddaną. No i teraz ostatni etap z 5, bo aż 5 etapów miało to całe zlecenie, czyli zawiezienie tych belek do skupu. Przy okazji sami zarobiliśmy, więc jest to jeden chyba z lepszych rodzajów kontraktów. Jak widzicie kontrakt na pracowanie bel i on jest duży, ogromny, na jakieś większe zlecenie, to zawsze, ale to zawsze bierzcie, po prostu bierzcie ten kontrakt, jeżeli oczywiście lubicie je robić, bo ja na swoim prywatnym świecie, gdzie grałem z znajomym, to robiliśmy te kontrakty po prostu tak często, jak się tylko dało. Czyli jak kontrakt wskakiwał, to od razu wręcz walczyliśmy i biliśmy się, kto pierwszy kliknie i zdobędzie kontrakt, bo jak jedna osoba na multiplayerze weźmie, to druga już tego kontraktu nie ma. Więc fajnie, ja na przykład lubię to robić. Nie ma z tego wcale takiego fatalnego zarobku, a właśnie na niektórych tych kontraktach można jeszcze dodatkowo zarobić. Chociażby na przykład tak jak jest na kontrakcie ze zbieraniem bawełny. Tam również reszta bawełny, która jest, zostaje dla nas i jest to naprawdę duży zarobek. Bo tej bawełny dużo zostaje nieraz i naprawdę jesteśmy w stanie zarobić nawet 50 tysięcy dodatkowych pieniędzy z samej beli bawełny. Ostatnie ładowanie. Nie wiem, czy nawet będę wracał na sklep. Oddamy tą maszynę w tym miejscu. To idzie dla mnie. Zarobiliśmy 7200 na pierwszej dostawie. Pyk. I teraz zarobimy 8500, czyli łącznie zarobiliśmy 15 700 dodatkowego pitosu za... Wyłączę sobie ten ciągnik. Za dodatkowo sprzedane bele na nasze konto. Czyli łącznie zarobimy 15 tysięcy, zaokrąglając do 17, do 16, 16 tysięcy plus 27,5 tysiąca, czyli jest to 45,5 tysiąca euro za kontrakt, który wykonaliśmy co prawda długo, bo zajęło mi to realnej rozgrywki, myślę, że z 2,5 godziny nad tym siedziałem, żeby to zrobić, ale zobaczcie, jaki ładny mamy za to zarobek. Odbierz. Wszystkie maszyny najprawdopodobniej teraz się oddały. Tutaj są inne kontrakty związane z tym samym, tylko na mniejszych polach, ale też ceny są naprawdę zacne. Zobaczcie, mamy prawie 200 tysięcy euro na koncie. A przypominam, że w następnym odcinku zajmujemy się młóceniem i zbiorem, ogromnym zbiorem naszych pól rzepaku, czyli 41, 45, 46 i 47. Wszystkie te pola rzepaku w następnym odcinku zbieramy. Będą ogromne żniwa. Mam nadzieję, że czekacie na to i po prostu zobaczymy się i usłyszymy się w kolejnym odcinku, jak będziemy to robić. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Cześć!